No elo. O, mam pomysł. Może będę miał własne przywitanie. Mam. Serwus, jestem Nerwus.
Przywitanie jest. Zastanawiacie się, dlaczego nie było animacji?
Bo. A teraz będę gadał z filmem w tle.
Nie było animacji dlatego, że
Tup, tup, tup,
szukałem programu do montażu, do rysowania animacji na komputerze. Jeszcze do tego muszę kupić tablet graficzny. No. Uczę się montować w tamtym programie, lecz mój laptop trochę nie wytrzymuje napięcia i dosyć długo się renderuje i tnie dosyć ten program, więc mam problem. No i jeszcze tablet graficzny muszę zamówić, no i po prostu soboty będą główne, a w tygodniu będą takie poboczne, które sobie będę dla przyjemności rysował na tablecie. No i tyle. Powiedzieć nową serię, czyli Praca w Dupstation na podstawie mojego komiksu, którego jest prawie dwadzieścia dwie części, więc naprawdę dużo będzie do oglądania.
Wyróżniony moment. Nie, Biedra, to twoja Biedra.